Czy teraz mnie dobrze słychać?
Bardzo dobrze.
Magia.
Das ist optimal.
Das ist optimal tempo.
Assist optimal, takie.
Cześć, cześć, to Piotr Cooldan, czyli Cooldan. Ze mną jest Maciek Ciepliński, czyli Razer.
Siema.
Grzegorz Wojewoda, czyli Prez.
Witam.
I Adrian Trollnaś, czyli Adek.
Halo!
I witamy Was w kolejnej dobranocce, chyba dziesiątej, jeśli mnie pamięć nie myli, w której zajmiemy się grą Serial Cleaner, czyli polską grą od studia iFun for All, którą możecie znać na przykład, czy to studio z e, Great Name Without, e, nie, Red the Game Without a Great Name, pamiętacie, jak to się nazywało?
Coś tam było takiego.
Red Game. Red Game Without a Great Name.
Z ptakiem.
Tak, z takim potem był sequel, czyli Green Game. No dobrze, <clears throat> iFun for All teraz stworzyło grę Serial Cleaner, w której zajmujemy się sprzątaniem po psycholach. Jak widzicie, wszystkie etapy, które na razie pokazuję, mają jakiś taki mały opis, typu na przykład The Cleaner receives a call from mysterious client, czy tam When gangsters get out of coś tam. I zrobimy tak, żeby nie było za łatwo, to zagramy w ostatni etap, który do tej pory odblokowałem. A w ogóle gra właśnie weszła do Early Accessu i jest dostępna za, jeśli mnie pamięć nie myli, dziesięć dolców.
Juhu.
Super. Kolejna gra w Early Accessie.
Biorę dwie.
<laughs> To wiesz, to jest dobra metoda na, na yy, dofinansowanie produkcji.
Ale nie można wziąć dwóch. O, gramy.
Dobra, a więc to jest nasz sprzątacz. Tu sobie pykamy na lewo i na prawo.
Ale masz wąsa.
Generalnie to jest samochód, do którego musimy zanosić zwłoki. To jest przykładowa kryjówka, gdzie możemy się kryć. No i w największym skrócie chodzi o to, że musimy zebrać wszystkie zwłoki, które są, zmyć krew w ten piękny sposób, to właśnie podniosłem zwłoki, zmyć krew, nie dać się złapać i ewentualnie czasem podnieść jakieś dowody. W tym przypadku jest jeden dowód do podniesienia, chyba troje zwłok i pozmywanie krwi. W momencie, w którym podniesiemy zwłoki, zanosimy je tak do auta i gotowe.
Aha, czyli ci policjanci są jacyś tacy super niedoświadczeni, że oni nawet nic nie słyszą, tak?
Jeżeli w nic nie jak wiesz co, jak chodzę, to widać koło mnie taki rąb mały, który się pojawi, to to jest odgłos, hałas, który robię.
No
Ale to musisz tylko
Natomiast widzisz,
okej, bo widzę też, jakby widzę też stożek ich widzenia, czyli oni są naprawdę, naprawdę starymi ludźmi, tak?
odejść na metr.
Są...
tak.
Nie, on się bardzo skupia na tym swoim stożku, a resztę olewa.
O, zobaczył mnie, widzisz?
Myślałem, że wiesz,
Zobaczył mnie, musiałem schować się do auta, żeby, żeby mnie nie dopadł.
oni mają wszyscy po dziewięćdziesiąt pięć lat i nic nie słyszą i nic nie widzą.
Znaczy, gliniarzy jest kilka rodzajów.
Już zapomniał, że gonił kogoś.
Tak.
Ten koleś, który chodzi przede mną, to on jest po pierwsze szybciej ode mnie biega, po drugie, no tak, szybciej ode mnie biega. Tam jest taki drugi typ gliniarzy, który właśnie tam stoi koleś z pączkiem, to on da się jemu, on biegnie tak samo jak ty, czyli jak mu uciekasz, to ciebie nie dopadnie.
Wow, o,
Generalnie powiem wam tak, właśnie
Bo to jest
znajdzie go zaraz.
w międzyczasie podniosłem dowód.
Prez z pączkiem.
<laughs>
E, gra wygląda na mega łatwą niby, ale jest cholernie trudna, co obawiam się, bo jak widzisz, podszedłem do auta i pojawił się napis A, move, czyli przesunąłem go, żeby...
A czemu ten samochód jedzie? A przesunąłeś radiowóz.
Tak, przesunąłem radiowóz.
A teraz odkurzasz krew?
Teraz odkurzam krew, no bo tak jak mówiłem.
Dobrze odkurzacz.
Ale to ci policjanci nie mają szans, nie dość, że są grubi i starzy, to, to ten jeszcze jest super silny, że on ręką samochód przesuwa.
O, o, poczekaj, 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 bo to...
Zaraz go tym pączkiem dojedzie.
Mówię, ta gra, ja niestety, bo to jest skradanka, to jest, to jest zręcznościowa skradanka. Omijamy przeciwników i robimy rzeczy. Tutaj na przykład, żeby podnieść ciało, trzeba podnieść samochód, który został przygnieciony. Bierzemy ciało.
Generalnie mi bardzo ładnie idzie.
Uważaj na pączkowego.
Podo- Podoba mi się to. Teraz muszę postawić ciało, przesunąć auto.
Nie, no to jest...
Pyk. Idziemy.
O, patrz, patrz, zaraz.
Pączkowy mnie zobaczył, czas spieprzamy.
Aha.
O nie, o nie.
Na szczęście jak schowam się, o pyk, to pączkowy już mnie nie wyciągnie z tego auta.
Co za głąb.
I zapomnij za chwilę.
<laughs>
I zapomniał, poszedł wyluzowany.
Ej, to działa też w prawdziwym życiu, jak mnie policja goni?
Musisz spróbować.
Tylko jeśli Prez cię goni.
Nie, nie, nie działa.
Nie próbować.
Tylko w ogóle mi się mega podoba grafika w tej grze. Jest ten, ten klimat taki lat siedemdziesiątych, właśnie nawet nasz sprzątacz, który ma mega wąs. Co widać.
No.
Dobra, mamy już dowód, mamy już e, krew pozmywaną w większości, to zostało nam ostatnie ciało. Ten się obczaił.
Nie, no nie.
Pyk, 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 pyk.
<laughs> To jest takie głupie.
<laughs> Znaczy, robi ich jak chce po prostu.
Eee,
O, do szafy i już.
czekaj, ale on tam łazi.
A tam jeszcze pani jakaś leży pokrwawiona, biedna.
Tam jest to ciało. Oj,
O Jezu!
Oj, oj, oj.
cholera, zauważył mnie, spieprzę. Nie, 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 nie.
Oj, oj, oj! Ale ma pałę!
Łeło, łeło, bagiety
Ahaha, bagietą
Uuu, bagiety
przyjechały.
dostałeś.
przyjechały.
No i to się właśnie <laughs> dzieje, kiedy bagiety mnie dojadą.
Oj, od nowa wszystko?
Czyli jest tak, wszystko od nowa, co więcej, e, układ ciał, przedmiotów i tej reszty się trochę zmienia.
O, to fajne.
Więc za każdym razem gdzie indziej mamy... Oczywiście to jest w uproszczeniu to, że to się, to się trochę zmienia, tak? To nie jest tak, że będzie totalnie inaczej, no ale wystarczy, że ciało leży dwa metry obok i już jest trochę inaczej, zwłaszcza, że ścieżki łażenia wrogów czy też policjantów się nie zmieniają. Dobra, czyli znowu zmywamy.
Przeciwnicy reagują, jak zobaczą ciało gdzieś na środku?
E, tak, reagują, co więcej, jeżeli jest gdzieś ciało, przy którym jest karteczka i ty zabierzesz to ciało, to oni potem reagują na to hi. To oni potem reagują na to, że nie ma tego ciała.
Aleś go zrobił.
Czyli oni...
To powinna teraz być muzyka z Odysei Kosmicznej dwa tysiące jeden, jak te małpy zobaczyły monolit, on też podszedł do tej szafki, drzwi się zamknęły.
Nie, to rozgarnięci są.
Do. O ja, to jest w ogóle podwójne drzwi ma ta szafka. Cooldan wszedł przodem, wyszedł tyłem z tej szafy.
No, no ba, umiem wyjść tyłem.
To jest konfesjonał.
Generalnie to ja mam problem.
W korytarzu postawili konfesjonał w salonie samochodowym.
Dobra, łapiemy ciało. Pyk, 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 pyk.
Oj, o, o. Ej, nie, no nie, no fajnie.
Dobra, drugie zwłoki schowane.
E, auto to masz fachowe.
<laughs> W sam raz na ten.
Czyli od razu trzeba powiedzieć, że to nie jest Hotline Miami, nie? Tak jak to było zapowiedziane.
To abs- ja nie wiem, kto w ogóle wymyślił, że to jest Hotline Miami.
No przed premierą wszyscy mówili, że, że to będzie polskie Hotline Miami.
No jak to? Przecież... Przecież wygląda praktycznie identycznie. Tu robię duże mrugnięcie okiem, tak.
No tak, prawda? <laughs> Zupełnie identycznie.
To jest to samo.
I tak samo, nie?
Diablo też.
Jest krew, jest rzut izometryczny, czyli generalnie to jest ta sama gra.
O, o.
Natomiast kotek...
Fakt, ten typ tam łaził. To wilczek raczej chyba.
Kotek. Wilczek.
W beczkach też się można chować, widzę.
Generalnie, wiesz co, to jest tak, że...
A czy te beczki wybuchają? Bo jak nie wybuchają, to to nie jest realistyczna gra.
A...
O, szybko.
Czekaj, bo on tam się gapi.
O.
Jak ja mam to zrobić? Aha, gapi się, potem się odwraca.
Ciężko, bo tylko jedno wyjście jest chyba na górze.
Tak, ja muszę pójść za nim.
To takie, momentami to jest takie nieczytelne. Nie wiadomo, gdzie jest wyjście, a gdzie nie jest.
Tam na górze bym się nie...
Nie no, tam gdzie jest dziura, tam jest wyjście.
No niby tak, ale to wygląda jak wyjście do pokoju tylko na górze, a nie, że tam można z tego pokoju nagle... A nie, to jest wyjście z domu w ogóle.
To jest wyjście z domu, idziesz za domem.
A, a.
Dobra, on teraz się odwróci, ja wejdę ciało zabiorę.
Powiesz...
Nie, nie, nie można im walnąć w głowę
Oh, fuck!
O.
niczym. W sensie nie masz żadnej szansy na walkę z nimi.
Nie, właśnie... Nie, to jest, to jest totalnie skradanka, czyli musisz omijać przeciwników i tak naprawdę jak cię zobaczą, to w większości, no jak te typy ci niepączkowi sobie są szybsi od ciebie, to tak naprawdę nie ma szans im uciec, chyba że jesteś tuż obok kryjówki.
Aha.
Dobra, on się odwrócił, potem szybko spojrzał, potem się znowu odwrócił, więc teraz się uda.
A, on jest sprytny.
Okej, bierzemy ciało i spieprzamy.
O du.
O, widzicie, zorientował się teraz, że ciało znikło, więc poszedł tam zobaczyć, o co chodzi.
Aha. A jednak nie taki ślepy jest.
A, bo to trzeba na górę pójść.
A dlaczego musisz sprzątać to wszystko?
No bo to jest, bo tam jakbyś w menu się przyjrzał, to był opis, że, że mafia na przykład miała rozgrywki i jest trochę zwłok do usunięcia. Czyli tam...
Mafia rozgrywki.
No ale policja już jest, więc już wiedzą, że coś się działo.
No ale nie zabiorą zwłok, nie będą mieli...
Oj, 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 oj. O, o.
To, o, do, może do beczek, do beczek, do beczek, do beczek.
O.
Uda mi się, uda mi się.
<laughs> Co za głowy.
<laughs> Związki polic- policjantów oskarżą
To jest mega.
Po, znaczy, po, po,
twórców, wiesz, o
Tak.
powiem wam tak,
robienie z nich
Będą
gdyby,
Mongołów.
protesty.
gdyby to tak nie działało, to ta gra byłaby totalnie, byłaby niegrywalnie trudna.
Znaczy, to jest tak samo jak w South Parku była akcja, żeby się obronić przed lawą, to trzeba kucnąć.
Dlatego, że...
To tu podobnie. Żeby uciec przed policjantem, wystarczy się schować do szafy.
Zobacz, niby ty...
O, patrz, odwrócił się.
Mm.
A, rzeczywiście szybciej od ciebie biegnie.
Słyszał chyba.
Tak, chyba mnie usłyszał, masz rację, bo ja koło niego przebiegłem.
W ogóle tutaj, Maciek, ty się pytałeś, co z tyłu domu jest. To jest taka grafika, którą bardzo lubi Kas, nie? To jest ten typ grafiki właśnie w grach.
<laughs> Generalnie ja widzę, że...
Znaczy ta grafika jest ładna, ale wydaje mi się trochę niespójna miejscami.
O, przepraszam, widzicie? Teraz się ciało jest w innym miejscu, będzie mi łatwiej, bo losowo się tu wygenerowało, a nie tam
A, rzeczywiście.
No.
wcześniej. Bierzemy ciało, to teraz będzie barszczyk.
Mogło się spróbować wciągnąć do tego odkurzacza.
No, <laughs> to musiał być dobry odkryj kercherek jeszcze, kurwa, trochę, przepraszam.
No nie!
Pieprze, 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 pieprze.
Ajajaj! O.
O.
E, to taki, taki trochę ro- roguelike.
Więc, jak mówiłem, ta gra nie jest prosta. Ona wygląda super banalnie, niby te zachowania gościa, o mój Boże, to za idioci, to w ogóle ten, a ona przez to, że tak naprawdę po pierwsze zawsze powtarzasz etap od początku, po drugie, że nie masz żadnej, żadnego sposobu na konfrontację z przeciwnikami, to ona jest dosyć trudna.
No nie, rzeczywiście.
Ja, ja tu...
Znaczy, no tak, no jak już przyzwyczaisz się do tego, że, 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 że jakby cały zamysł jest idiotyczny, tak jak spytał się Adek, że przecież no, ten cleaner powinien się pojawić przed tym, jak przyjechali policjanci na miejsce i sprzątnąć te zwłoki.
Nic się nie nauczyłeś.
No ale dobra, to jest zupełnie inna gra. Więc ogólnie rzecz biorąc, taki zręcznościowe, skradankowe coś, no całkiem spoko, nie?
No dokładnie, dokładnie, idealnie to podsumowałeś. To jest, to jest, dla mnie ta gra jest taką skradanką, która ma w sobie ten element, moment, bo tu powiedziałbym, odrobinę logiczny.
Nie.
Dlatego, że y, musisz tam w przypadku tego gościa, który był na górze, tak, tak, już się nauczyłem.
Poczekaj teraz, nie idź. No.
Generalnie chodzi o to, że przesunęło to bierzemy, że trzeba wykoncypować, jak y, przejść etap.
O.
Czyli generalnie w sumie ktoś, kto to ogląda, to spoiler.
No możesz się właśnie na pamięć nauczyć, jak to całe
Znaczy właśnie widać
No ale masz losowe...
przejść.
ich zachowania, że się powtarzają trochę, tylko że...
Tak, zachowania przeciwników są zawsze identyczne, natomiast losowo się generują rzeczy do podniesienia.
Mhm.
No ale nie, nie na tyle losowo, żeby to jakoś bardzo zmieniało to, co się nauczyłeś.
No tak, och, kole, no i właśnie tu...
No bo policja...
Generalnie ja mam największy problem ze skradankami, jeśli chodzi o mój styl grania, jest taki, że ja jestem zbyt... Jest jakieś takie ładne angielskie
Nerwowy.
W gorącej wodzie kąpany, ty lecisz na pałę trochę, no.
słowo. Tak, właśnie. Ja po prostu, ja wolę robić coś, mam nadzieję, że uda mi się coś szybko zrobić i dzięki temu się nie ten, nie, o cholera.
A to ja bym odwrotnie grał. Ja bym grał w to tak jak w każdą skradankę, czyli najpierw bym wlazł do tych beczek na dziesięć minut i analizował, jak oni chodzą i potem dopiero zacząłbym przechodzić.
Jak oni chodzą, tak.
Ale ja się wtedy strasznie nudzę.
Ale oni tu chyba rzeczywiście... Oni tu chyba rzeczywiście troszeczkę są nieprzewidywalni, chyba że Piotrek tak bardzo na pałę biega, że oni cały czas go łapią, nie?
Patrz, jak go wyczuł. Chyba go zwąchał.
Bo...
Znaczy, w momencie, w którym oni cię zobaczą ciebie, to wtedy zawsze za tą biegną. Tylko tak, na przykład przesuniesz ciało, albo zmyjesz trochę krwi, albo coś tam i znowu ciebie widzą. W sensie, że oni, oni zwracają uwagę na dużą ilość rzeczy i przez to, że zwracają uwagę na dużą ilość rzeczy, to musisz nagle w trakcie gry twój plan się kompletnie odmienia, nie?
Jak on wygląda z tym odkurzaczem.
A to jest taki odkurzacz jak starych lat.
A jak długo już grałeś w to?
W sumie?
Mhm.
Wiesz co, z dwie godzinki, zanim to nagrywamy?
Nie czułeś znużenia, że, że robisz cały czas podobne rzeczy?
E, to jest absolutnie idealna gra na krótkie posiedzenia. Po pierwsze, no teraz to jest early access, więc nazwijmy to fabuła, która się przedstawia, przedstawia się tylko i wyłącznie w formie tych takich opisów etapów. Tam widać, że się kryje jakiś, jakaś, jakaś fabuła chyba się, się ukrywa, która będzie, bo, bo tak, jest kilka motywów, gdzie mafia coś nabroiła i jest kilka motywów, gdzie, dobra, dwa udało się. I jest jakiś motyw, gdzie ewidentnie widać, że psychopatyczny morderca, bo na przykład jest randka w parku i jest pełno zamordowanych osób w tym parku, nie? Albo... Więc, więc te, te opisy etapów jakoś tam sugerują jakąś fabułę, ale, ale no...
Może to był Parks Hatred.
Ale z zupełnie drugiej strony, no panowie, come on, gra za dziesięć dolców, tak? To jest... Yy...
Nie no spoko, no to jest po prostu, to jest po prostu taki tam, yy, tak jak ty mówisz, no na, na, na krótkie sesje zręcznościowo skradana zabawa w fajnej oprawie graficznej w sumie, jakby tak się zastanowić, to wygląda to elegancko.
Czy mi się ta oprawa podoba?
I muzyka jest też przyjemna.
Nie, fajnie. No.
W ogóle taki klimat to tworzy.
Muzyka jest super, muzyka jest mega fajna.
Ta gra powinna być jakoś...
I wcale nie jest irytująca.
Me...
O, widzicie, typ zobaczył, że ja podniosłem auto, więc poszedł zobaczyć, czemu ja tam podniosłem auto.
Aha. Ta gra powinna być jakoś meta powiązana z Beat Copem.
To też widać, że... <laughs> No, dobre.
Że okazuje się, że to ci sami mafiozi są na przykład albo coś.
Tylko Beat Cop później się dzieje, nie? Bo Beat Cop to bardziej lata dziewięćdziesiąte.
A, a no to może to jest na przykład dziadek policjanta naszego.
Nie. Beat Cop się też, też jakoś dzieje w latach siedemdziesiątych, mi się wydaje.
Tak?
Czemu ty za każdym razem furę przesuwasz? Po co?
No bo nie mogę, bo to jest tak, że te, jak on stoi, jak on stoi, to widzi z lewej...
Bo chcę skusić tego pączkowego.
O, teraz uciekam.
O.
Pyk.
Je, ale dał nogę.
O.
<laughs> No, bo jak on stoi, to on widział, co jest z boku.
<laughs> Tyle go widzieli.
No, więc drogie dzieci kochane, to był Serial Cleaner. Jak widzicie, te obrazki dotyczące etapu też są fajne.
Bardzo brutalna gra.
Dziękujemy wam za obejrzenie kolejnej dobranocki. Dajcie znać, jak wam się podoba gra i do zobaczenia.
Miłych snów.
Pa, pa!
Miłych snów właśnie po tych obrazkach.
Pa.